Dzisiaj w wiadomościach e, po, powiemy sobie, dlaczego srebro spadło do akurat tego poziomu siedemnaście tysięcy trzysta, a także jakie dodatkowe monety wrzucimy do naszego e, dziennego review, aby zobaczyć, jak sobie radzą, plus parę może jeszcze krypto, a także e, co dzieje się z koronawirus, wirusem korony i jaki ma to wpływ na e, giełdy i jak szybko zmienia się śpiewka wiadomości, demograficzna katastrofa w Polsce, a także polska gospodarka wciąż hamuje. Jeżeli myślisz, że jest to interesujące, zapraszam na odcinek. Witam wszystkich, ja nazywam się Maciek, trzy dwa jeden Crypto, zaczynamy. Zaczynamy sobie od Bitcoina, jak wiadomo, Bitcoin poszedł ładnie do góry. Przełączymy sobie na, tutaj na dniówkę. Jak widzimy, możemy tutaj mówić o tak zwanym e, cup and handle, czyli e, filiżance. Sobie tylko to trochę zmniejszymy. Damy tutaj e, coś takiego. I w tej chwili widzicie ta żółta linia. Ja tutaj ją może bardziej e, pokażę, trochę na grubo. O, mniej więcej w tym miejscu. Proszę bardzo. Tu mamy teraz retest, bardzo ładny, więc co cena nam stara się powiedzieć, to to, że się wyłamaliśmy. E, możemy sobie włączyć jeszcze nasz tutaj właśnie transakcyjny wolumen. Widzimy, że jesteśmy równo na nim, balansujemy i w tej chwili e, wszystko idzie do góry, że Bitcoin dojdzie do dziesięciu tysięcy. Tutaj mamy kolejny nasz super poziom. O, dziesięć tysięcy trzysta. Zaraz go tutaj włączymy. Proszę bardzo. Więc tutaj na ko-, e, będzie, będzie dosyć, dosyć ładny, dosyć ładna bariera. Zaraz sobie powiem dlaczego. O, zobaczcie, tu jest duży właśnie wolumen ten transakcyjny i tutaj jeszcze musimy przebić właśnie te dziewięć tysięcy pięćset, które tutaj za każdym razem widzicie tutaj, tutaj. Zaraz sobie tutaj to narysujemy, czyli mniej więcej tutaj, tutaj, tutaj i tutaj i tutaj było oporem, a także mniej więcej tutaj. Jak sobie jeszcze cofniemy wcześniej, to widzimy tutaj i tutaj, więc ta bariera tutaj właśnie dziewięć tysięcy pięćset, jeżeli ją pokonamy, to kolejna jest na dziesięć. I powiem tak, że po współczynnikach wszystkich Widać, że mamy ładnie na dniówce cykl, zaczniemy może od tygodniówki, mamy cykl do góry rosnący, R S I ma dużo jeszcze zapasu, żeby coś zrobić, dużo mocy, w nadniówce jest to samo, na pięciogodzinówce mamy właśnie to osłabienie i to jest ta kumulacja i wszystko wyglądałoby pięknie, ja myślę, że będzie wzrostowe, jednak, jednak istnieje szansa, że spadniemy do ośmiu tysięcy. A dlaczego? Już Wam pokazuję. Bitcoin Futures. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Mamy tutaj przerwę w tym miejscu, w tym miejscu, a także w tym miejscu, gdyż nie wyrównał się ten zakup, więc siedem tysięcy sześćset jest nadal w, w rozdaniu. Tu widzimy, zostało to wypełnione. Są to przerwy, w których ordery na futuresach nie zostały wypełnione, więc te ordery zazwyczaj dzieje się tak już od wielu, wielu lat, że cena cofa się i są właśnie wypełniane, więc no zobaczymy, może ta konsolidacja właśnie wpływa na to, że cena się cofnie, może będzie to taki po prostu szybki strzał. Zobaczymy. Zazwyczaj było te cofnięcie, no. E, nie wiem, to jest właśnie tylko jedyny taki właśnie bearish tone, e, taki, takie typowe właśnie, e, że ten, że może spaść do, do dołu właśnie. Dobrze, teraz wejdźmy sobie na srebro. Srebro e, mamy tutaj, dlaczego srebro spadło do tego, do tego momentu? O, proszę bardzo, srebro spadło równiutko do zero sześćdziesiąt jeden, czyli do sześćdziesiąt jeden e, Golden Pocket złotej kieszeni właśnie Fibonacci. I zobaczcie, tu jest bardzo silny poziom transakcyjny i teraz w tej chwili się konsoliduje. Uważam, że jest tutaj bardzo dobry moment do wejścia i ustawienia stop lossu lekko poniżej tego właśnie Fibonacci sześćdziesiąt jeden. I zobaczcie, być może właśnie jest to te odbicie, w którym to właśnie pójdzie do góry, do tego naszego dużego tutaj oporu. Jeżeli jednak przebijemy tę czerwoną tutaj granicę tego naszego tunelu, to nie widzę nic innego jak spadek tutaj do szesnastu właśnie dolarów, gdzie będzie kolejna szansa dobrego kupienia. Więc srebro na dzisiaj, konsolidacja. Dla mnie, ja już zajęłem tę pozycję, wiadomo, energia jest zerowa, więc będzie ta konsolidacja tutaj na tej piątce. Jednak na, zobaczcie, jak pięknie wygląda nam na różnych współczynnikach Dniówka oraz tygodniówka. Co prawda tutaj ma zagięcie, dlatego że właśnie był ten duży ruch spadkowy, ale to się może odwrócić, jeżeli ta piątka się pozbiera tutaj i ta cena jakby się skonsoliduje bardziej, no to zobaczymy właśnie, jak to będzie. W tej chwili tutaj jest właśnie te wejście ze stop lossem tutaj mniej więcej. No i złoto. Złoto konsoliduje się tutaj. Jak widzimy, mielibyśmy taki retest, ale spadło trochę poniżej. Jednak zobaczcie, co teraz się tutaj nam formuje. Proszę bardzo. Być może jest to cup and handle, gdzie target będzie wtedy powyżej, powyżej tysiąca, zaraz zobaczymy sobie, tysiąca sześćset. Krzywo to troszeczkę zrobiłem, ale tysiąc sześćset trzydzieści, jeżeli wybije się właśnie z tego miejsca. Na razie wygląda to całkiem, całkiem nieźle. I właśnie mamy tutaj tak jakby drugi taki cup and handle się tworzy, taki większy, więc coś się dzieje, że właśnie jest ten trend teraz taki wzrostowy i no być może właśnie to związane właśnie z koronawirusem, zaraz też o tym powiemy. Z innych walut, jakie będę analizował już od następnego odcinka, będzie Ethereum. Zaraz Wam powiem, jaki jest plan na Ethereum. Wiadomo, Bitcoin kosztuje bardzo dużo, Ethereum jeszcze nie jest takie duże. Uważam, że Ethereum, spójrzcie sobie, Ethereum robi jakby double bottom w tej chwili, więc być może będzie dążyło do trzystu piętnastu, a może nawet do czterystu sześćdziesięciu lub do tysiąca, jeżeli się wybije. Jest mało energii na razie, więc podejrzewam, że główne ruchy będą na dniówce, czyli do trzech stów może się dochłapie. Zobaczcie, tutaj jakby się tworzyło właśnie cup and handle, czyli target z tego będzie wynosił, target z tego będzie, proszę bardzo, dwieście trzydzieści, czyli ładny wzrost. I Ethereum dostępny jest na wielu platformach z dźwignią, więc jeżeli nie ustawi się zbyt dużej dźwigni, to mamy ładny mnożnik, mu ustawiając dosyć mniejszą sumę, można dosyć dobrze zarobić. Na przykład wtedy by była tutaj kumulacja kolejna lub spadek, taki retest, i można byłoby znowu coś z tego tutaj e, wyrobić. Ok, to takie Ethereum. Kolejną monetą, na którą e, też poluję, to jest Ripple w ujęciu dolarowym. Zobaczcie, Ripple po tej długiej takiej tutaj walce od e, czerwca tamtego roku właśnie mamy swoje wyłamanie. Mamy pierwszy touch, drugi touch i to jest ten trzeci touch, który e, często kończy się wyłamaniem. Jest tutaj taka dosyć ciężka walka. Dniówka wygląda bardzo dobrze. Ta piątka musi troszeczkę tutaj nam ochłonąć. Myślę, że możemy nawet spaść i znowu kontynuować to według tego naszego ruchu. Jednak gra jest warta świeczki, gdyż może X R P, czyli Ripple, pójść na sto procent do góry.
Z innych monet warto też zainteresować się Ethereum Classic. Jak wiadomo, wszystkie monety spadają, Ethereum Classic cały czas, cały czas rośnie do góry. W tej chwili jakby ma swój retest też na piątce. Zobaczcie, jest też właśnie ten trend spadkowy tutaj. Jak przełączymy sobie tutaj, mamy jakby był retest na właśnie tego dużego cup and handle tutaj, taki ogromny, ok. I w tej chwili, nie wiem, możemy sobie wyznaczyć tutaj target, ale jest to trochę abstrakcyjnie, jednak czemu nie? Całe krypto to abstrakcja, także tutaj mniej więcej mamy ten cop, ok, tu już nie będę linią tutaj zaznaczał, proszę bardzo. I wyznaczymy sobie ten target tutaj wypięcia, czyli jest to tutaj Ethereum Classic może pójść na e, właśnie szesnaście tysięcy satoshi, w tej chwili jest jedenaście, więc całkiem duże momentum wzrostowe jeszcze ma, tym bardziej, że energia, tak jak mówiłem, rośnie i wszystko jest piękne, ok. I teraz przejdźmy tutaj sobie do naszego corona virus, ok, czyli wirusa korony. E, narodził się on tutaj, jak widzicie, atakuje powoli cały kraj, coraz więcej tych ognisk e, tutaj zapalnych. Ja myślę, że to jest e, nie do końca tak samo powstało. E, spójrzcie na to, że jest podane wszędzie, że jest okres inkubacji bezobjawowej, to jest czternaście dni, gdzie badają ciebie na przykład puls na lotniskach badają, temperaturę, wizualna taka, taki assessment jest. I jest wszystko pięknie, tylko jeżeli nie widać objawów przez czternaście dni i nawet nosiciel tego nie widzi, no to jak mogą to znaleźć? Czyli rozprzestrzenia się to jakby według jakiegoś planu, nie mam pojęcia. Tak czy siak jest panika na rynkach. Proszę zobaczyć, <laughs> wprowadźmy sobie na e, e, Dow Jones, proszę bardzo, dniowy wykres poleciał ładnie w dół. S P pięćset, nie wiem tylko, czy S P pięćset mi się tutaj e, pojawi, bo tu jest coś na, na TradingView, jest coś tam tak zrobione nie bardzo. No weźmy sobie kanadyjski oddział S P pięćset, to jest coś innego. E, S P pięćset, jeszcze jeden strzał. Weźmiemy sobie na, o, tutaj E T F S P pięćset. S P pięćset tutaj już zaliczyło taki mały spadek, jednak to nie jest S P pięćset, gdyż już widzę, że o, tutaj był właśnie spadek i ta przerwa, widzicie, wypełnia te ordery, mimo iż jest dosyć kiepsko na rynku, ale jak sobie weźmiemy na chiński, chińską giełdę, ok, to jest chyba właśnie ta, e, zaraz, to jest ta Wise, tak, o, na ujęciu dniowym, tutaj nie wiem, co się stało, ale tutaj zobaczcie, zaczęła spadać. Jeszcze jest drugi taki indeks chiński.
China A pięćdziesiąt, o proszę bardzo. Mamy tutaj ładny ten, na tygodniówce będzie to lepiej widać, proszę bardzo, była tutaj kumulacja według tego i nagle wypadamy w dół. Także panika jest. E, to pro-, może doprowadzić do tego, że fabryki będą mia-, miały problem, gdyż jeżeli produkcja stanie, wtedy ceny wzrosną, no i nie wiem, wielu ludzi mówi, że może to być początek kryzysu. No, pff, nie wydaje mi się, że aż tak ta choroba się rozprzestrzeni. Wiadomo, jakaś firma farmac-, farmaceutyczna chce zarobić. Ja potem popatrzę na te firmy farmaceutyczne, która, której właśnie rosną akcje. Prawdopodobnie wtedy ta będzie, e, pewnie produkowała jakąś szczepionkę na to. Ale idźmy dalej. E, pamiętacie, jak jeszcze miesiąc temu czy dwa wszędzie każdy serwis w Polsce mówił, jak to Polska miodem stoi, jest pięknie i zaczyna się demograficzna katastrofa w Polsce, przyrost naturalny niższy. No, e, tutaj widzimy, jak spada cały czas, jest coraz mniej. Tu napis, to jest podane, że liczba zgonów i urodzeń, czyli pięćset plus, nic za bardzo nie pomogło. E, tutaj G U S podkreśla, że jest zjawisko depresji urodzeniowej już od trzydziestu lat. Obserwowano od początku transformacji ust-, ustrojowej, zmiany postaw i priorytetów życiowych młodych ludzi. Uważam, że jest to takie dosyć gówniane, e, stwierdzenie, gdyż dużo ludzi, co ja znam na przykład, e, chciałoby mieć dzieci, jednak coraz ciężej jest mieć je więcej niż jedno dziecko, gdyż, e, raz, że rosną koszta, dwa, że rząd nic nie pomaga, dwa, że jest, trzy, jest ciśnienie w pracy, no i po prostu ludzie decydują się na jedno lub zero dzieci, gdyż, e, nie dlatego, że chcą robić karierę, tylko po prostu jest coraz ciężej. Dodatkowo te różne plotki, że, e, i prawo, w-, że jeżeli dziecko nie ma, e, podręczników, to zaraz, e, socjal może przyjść, zabrać dzieci i takie tam, i takie tam. To wszystko po prostu kumuluje się do tego, tylko że oczywiście te, e, eksperci, urzędnicy jak zwykle nie widzą tego w takim, e, takim tym. No i tu jest projekcja jeszcze O N Z dwa tysiące sto, to już nie dla mnie. W Polsce będzie mieszkać zaledwie dwadzieścia trzy miliony osób, a jeżeli będzie negatywnie, to i piętnaście milionów. Tutaj to już jest zbyt, zbyt długa obiekcja. Jeżeli my nie wiemy, co będzie za dziesięć lat, czyli dwa tysiące trzydziesty, to co, co będzie za siedemdziesiąt lat? Może nie wiem, zaczną drukować ludzi w ogóle na drukarkach. Także taki to jest taki artykuł, żeby wywołać chyba jakiś strach. I polska gospodarka wciąż hamuje, czyli jeszcze trzy tygodnie temu było, jak to pięknie się rozwija i wszystko jest pięknie, a nagle zaczęła hamować. No i ekonomiści mówią, że miało być pięć i jeden procent, a wyszło cztery i projekcja była na cztery i dwa. Tak jak Wam mówiłem od dwóch ostatnich odcinków, e, zawsze jak czytacie dane od ekonomistów, miejcie sobie gdzieś tam z boku, e, przypomnione ceteris paribus, czyli wszystkie inne czynniki to taki konstant, są stałe, tak jakby po prostu ich analiza była w próżni, e, więc, e, analiza nigdy nie będzie dokładna, gdy jeżeli czynników zewnętrznych zależnych dużo od Polski, e, nie są, e, przyjmowane, no to sama analiza będzie nieskuteczna. No i tutaj już o wielkich spadkach.
Zeszłoroczne spowolnienie gospodarcze, zeszłoroczne, czyli w tamtym roku pisali, że jest pięknie, a już teraz, że spowolnienie i tak łagodniejsze niż się spodziewano. I ekonomiści e, oczekiwali, że wszystko wzrośnie o sześć, trzy przecinek sześćdziesiąt pięć, czyli nie zakładali, ceteris paribus, nie zakładali, że inne gospodarki zaczną zwalniać, głównie niemiecka. Najnowsze prognozy każą spodziewać się dalszego spadku dynamiki P K B w nadchodzących kwartałach. No i teraz już jest prognoza do dwóch i osiem procent wzroście. Przy założeniu, że nic się nie spieprzy w innych właśnie czynnikach, czyli innych gospodarkach. Także takie właśnie tutaj mamy nowości. Na tej stronie tutaj właśnie e, można sobie śledzić rozwój tego wirusa, ile osób jest zainfekowanych e, i tak to właśnie na dzień dzisiejszy wygląda. Więc jeżeli podobał Ci się odcinek, e, zasubskrybuj, zlajkuj, daj jakiś komentarz lub e, nie wiem, daj to na Facebooka i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!